Witajcie, tym razem jesteśmy w Nurze, wybieramy się na spływ kajakowy. Jesteśmy aktualnie w Nurze, zaraz tutaj zbiera się cała grupa, jedziemy do Ślepowron i będziemy spływać znowu do Nura Bugiem. No i zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że uda się coś jeszcze sfilmować, no i kamera mam nadzieję, że nie zamoknie. No to do zobaczenia. No i jesteśmy w Ślepowronach. Wsiedliśmy właśnie do kajaków i powoli ruszamy i płyniemy. Rzeczka jest na razie jeszcze dość płytka. Głębiej się pewnie zrobi, jak płyniemy na Bug.
Powiedz.
Już, już.
Nie wierzcie tak. No fajnie jest. Popatrz, tam jakiś ten żuraw chyba leci.
Teraz się nagrywa. Tutaj wiesz, te drzewa powalone ponagrywaj. Odsłonięty jestem.
Żebyś wiedział, że jest.
Udało nam się, dopłynęliśmy. Zaczynaliśmy w miejscowości Ślepowrony na rzece Nurzec. Później tą rzeczką dotarliśmy do Bugu. No i Bugiem już tutaj dopłynęliśmy do miejscowości Nur, czyli tam, gdzie zaczynaliśmy. Co ciekawe, ogólnie Nurzec był bardzo płytki w większości, a Bug, co ciekawe, w niektórych miejscach tak samo. Czasami wręcz musieliśmy meandrować między mieliznami, żeby nie powpływać na nie, nie zatrzymać się tam. Na szczęście pogoda dopisała, słoneczko było, czasami trochę wiatr większy powiał, trzeba było trochę mocniej powiosłować, ale ogólnie było bardzo dobrze. W tym miejscu Bug ma 18 metrów szerokości, ponad 7 metrów głębokości, więc jest naprawdę dość, dość głęboką rzeką. Prąd nie jest aż taki straszny, przynajmniej na tym odcinku, w którym płynęliśmy, więc dało się spokojnie skręcać, pływać między wyspami, które się znajdowały na rzece, więc było dość ciekawie. No i tak jak zapewne widzieliście w poprzedniej części filmu, okolica też była bardzo urokliwa. Było dużo czapli oraz różnego innego ptactwa. No i oczywiście dużo ważek, które sobie co chwilę siadały czy na wiośle, czy na kajaku. Ogólnie cały wyjazd, patrząc na cenę i na czas poświęcony, uważam za bardzo udany i polecam go wszystkim, którzy mają ochotę spędzić miło weekend. Do zobaczenia.